Postanowiłem kręcić vlogi ze swoich podróży, tylko kurczę, pojawił się mały problem. Nie podróżuję. Piękna pogoda, bo to się nie da ukryć, że w końcu jest słońce, podobno. I jeszcze piękniejsza wizyta dzisiaj u mnie, przyjechał Kosa, mój kolega z Gdyni, i przywiózł najcenniejszy towar, jaki chyba można dostać w Toruniu. Dostać. Bardzo ciężko dostać, no co będziemy ukrywać. Apelujemy do wszystkich, żeby zwiększyć dystrybucję Monstera Niebieskiego Absolutely Zero. Kosa, gdzie udało ci się dostać tego specjalnego gifta?
W kiosku opodal twojej pracy.
O mojej pracy nie będziemy rozmawiać, ale to jest kiosk gdzieś na Bartosza Głowackiego.
To zakładamy się, że wysadzą ten? <laughs> Nie lubi na twarz. Aha. <laughs> No pies, wiesz.
A to jest Młody. Młody to jest zupełnie inna historia i zostanie przedstawiony w innym filmie, tak? Młody, będziesz bohaterem w swoim domu? Niech ludzie ocenią, jak cię babka u fryzjera obcygongoliła. No, ja myślę tak w skali od 0 do 10, tak mocne -3.
Ale to za twarz, to się nie liczy.
Kosa nie wiecie, ale Kosa jest alkoholikiem. Lubi wychlać.
Ale ostatnio na detoksie. Niestety.
Niestety, może mu nie służy. Przyszło awisko na list polecony i to jest bardzo fajna sprawa, bo to może być coś wyjątkowego, fajna przesyłka. Także ciśniemy na pocztę. Albo to będzie ta przesyłka, albo jakieś wyzwanie w sprawie alimentów. Zobaczymy. Jakby ktoś pytał, dlaczego nazwa kanału Namówiłeś, to jest długa historia, którą kiedyś na pewno opowiem. Ale to kiedyś.
Młody, dobry piesek, tak? Dobry. Bardzo dobry piesek.
Jeszcze jedna rzecz warta polecenia. Ketchup kotlin 60% mniej kalorii. Fajny, ponieważ nie ma w ogóle cukru. Jedyne cukry występujące w tym ketchupie to jest to, co występuje naturalnie w pomidorach, a tak generalnie są dosładzane słodzikiem, więc wiadomo, no, jak ktoś nie lubi chemii, no to mogą mu te słodziki nie podkręcić, bo do dziś naukowcy nie są zgodni, jak to jest z tą szkodliwością słodzików i to przeróżnych, bo ich jest tam wiele, no nieważne. W każdym razie polecam, trudno dostać, przynajmniej w Toruniu. W Auchanie czasem jest, gdzie indziej nie widziałem. Ale jak panu do michy zaglądam, to jest okej, nie?
No to idziemy na pocztę i poćwiczyć, bo ogłaszam środę Światowym Dniem Klatki, nie poniedziałek, bo to zbyt banalne. Muszę się przyzwyczaić do tego mówienia do kamery w miejscach publicznych, bo wydaje mi się to strasznie popieprzone. Z jednej strony ludzie patrzą i mówią, czubek gada do kamery, a z drugiej strony ona taka jest mała, że można tego nie zauważyć, że jest ta kamera. To jeszcze gorzej. Czubek, który mówi sobie do ręki. Nie jest lekko. Ale czasy ciężkie.
I tutaj poproszę czytelnie imię i nazwisko. Dziękuję bardzo.
W strasznie wymęczonej kopercie przyszła ta koszulka. Nie wygląda to za dobrze. Aż trochę żałuję, że nie otworzyłem jej na poczcie. Przy kobitce, no ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Cześć, kochanie, cześć. O Jezu! W same usta trafiłeś jęzorem. Cześć, cześć, no już się cieszę. Też pan się cieszy. O wow, młody, knockout, knockout. McGregor, chodź tu, chodź tu, tak się pan cieszy, że cię widzi. O jak tu nie kochać psiaka? O jeny. No co? Co robiłem? Spałem sobie, co? Spałem sobie. Tak, tak. No jest, dotarła magiczna przesyłka, koszulka z nadrukiem mojego pieseła. Sami możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Uważam, że prezentuje się zajebiście. Plusy i minusy. Już na pierwszy rzut oka. Plusy są na pewno takie, że nadruk jest na całej koszulce. Zrobiony jest fajnie, mimo że zdjęcie nie było najlepszej jakości. Zdjęcie jest jakie jest, stąd i takie kolory koszulki. Długo szukałem sklepu, który drukuje na całej koszulce, a nie tylko jakiś prostokącik w środku, bo to można zrobić naprawdę byle gdzie, ale właśnie na całej koszulce. Wybrałem ten sklep, który zresztą zaraz wam pokażę w telefonie. Wszystko wygląda spoko, fajny materiał. Nie wiem, czy to jest super mega materiał, co to tak naprawdę jest. To tam pewnie na stronie jest napisane, trzeba by przeczytać, ale tak na pierwszy rzut oka przyjemny w dotyku. I widać, że trudno jest mi tę koszulę gdzieś tam pognieść, wygnieść i szybko wraca do swojego pierwotnego stanu, to raz, ale jest jeden minus, który od razu mi się rzuca w oczy, No, sprawdzane już to było, testowane i już wiadomo, na czym stoimy. Rozmiar. Ta koszulka była zamawiana w rozmiarze XL, ponieważ dedykowana była dla osoby wysokiej, której XL była potrzebna. A tak naprawdę ta koszulka za mała jest dla mnie, tak? Dla osoby po redukcji, która ostatnio nosi M-ki, a nawet sobie ostatnio kupiłem bluzę rozmiaru S. No i nawet nie jesteśmy w stanie zweryfikować, czy tak wypada rozmiarówka w tym sklepie, czy Im się coś pomyliło, bowiem tutaj, gdzie powinna być jakaś metka, cokolwiek, to jest tylko, o proszę, takie niby coś, nie wiadomo, o co tu chodzi. No i trzeba będzie to zweryfikować wszystko, tak? Trzeba będzie znaleźć na stronie rozmiarówkę, zmierzyć koszulkę i zobaczyć. Jak nie, to pisać i interweniować. Kręćcie, kręćcie, kręćcie. Zaraz wam pokażę cały sklepik. Żeby oczywiście, a to dziwne rzeczy na dziwnym portalu oglądałem, nie idźcie tą drogą. Generalnie jestem w szoku, jakie informacje pojawiają się na gazeta.pl jako te pierwsze, najważniejsze wiadomości dnia. Trzymają poziom. To jest ten sklep Nested Clothes, Nested Clothes, Nested Clothes, nieważne. Nie wiesz, co mówić, to mów niewyraźnie, chyba śpiewał Kazik, a więc Nested Clothes. Tak, no macie tu duży wybór wzorów, które są, mam nadzieję, że wyostrza ta kamera, które już są na stronie. Jest ich bardzo dużo, można coś dla siebie znaleźć. Ja akurat no tutaj był taki pomysł, aby właśnie swojego pieska zapodać, więc nawet za bardzo nie było opcji. Dla niego, dla niej. Bluzy, koszulki, tank topy. O, na to też sobie ostrzeżę, żeby jakoś tank topa sobie zamówić. Pewnie też z jakimś własnym nadrukiem. Te na miejscu nie są zbyt fajne. Cena też jest na plus, bo ta koszulka, którą zamawiałem z piesełem, kosztowała nas z przesyłką 89 zł. To nie jest dużo, myślę, chociaż ta przesyłka wyglądała jak wyglądała, bo widzieliście wymiętoloną kopertę. No ale dobra, no przyszło całe, nic się nie stało, więc może też przeżywam. Nie będę robił tutaj jakiejś akcji, ni kręcił afer. No, w każdym razie sklepik jest taki, tak sobie kręcę i kręcę, bo szukam jakichś informacji tak na gorąco o tym, jak tutaj ta rozmiarówka powinna wypadać i ewentualnie jakieś zwroty. No jest jakaś opcja, zobaczymy. No zobaczymy, co z tym będzie. W każdym razie zobaczcie sobie na stronce sami, może wam coś przypadnie do gustu.